Drugie podejście do Superchargera w Rzeszowie. Temperatura spadła ogólnie na 26 stopni. 26, 60%. No, a my mamy... Nie, nie do 100, ja chcę do 80. No, idzie 68 kW, więc warto było pojechać, załatwić co do załatwienia i wrócić, doładować się przed dalszą drogą. Także... A, i wszyscy się ładują, czyli na cztery ładowarki idzie, na 4 kabelki i 70 kW, także ładnie. Po prostu za gorąco było i chyba ten inwerter się przegrzewał i ograniczał moc. Także do zobaczenia z następnego punktu. MOP Mokrzyska to jest 111 km od ładowarki Supercharger w Rzeszowie. A tak tylko podjadę, przejechać, zobaczyć, co tu się dzieje, czy jest oblężenie na tej ładowarce, czy pusto. O, tu jest fajnie strzałka, gdzie jechać. Dobrze. To jedziemy. A, i ładowareczka jest tutaj. To jest ładowarka firmy EcoN. To zobaczymy, w jakiej cenie. 2,99, także 3 zł za kilowat. No jeśli mus i ktoś by leciał, nie wiem, Peugeotem jakimś takim o małej pojemności czy coś, że co 100 km musi się ładować, no to 112 km od Rzeszowa macie ładowareczkę, szybka, 800 V, no ale 3 zł za kilowat. Supercharger Kraków. A nie, dobra, tutaj. Gdzieś tu każe jechać, bo to jest na parkingu, na wyjeździe z centrum handlowego. Że tu wjechać. A, dobra, no to każe tu wjechać. A, i jest, prawo, dobra. Także no nie wiem, jak to jest, że wszyscy się boją ładowarek w W podziemnych parkingach, a tutaj normalnie Tesla dużej mocy. I pytanie, gdzie to gdzieś było tam na wyjeździe. Jest. O kurde, tu jest tłok.
A my tu nie byliśmy?
No byliśmy.
No właśnie.
Byliśmy, a nie nagrywaliśmy. Tutaj 3 Tesla, 4, 5, 6. No jest, kręci się tutaj. Dobra, czyli podjedziemy tam. No bo jest, żeby najlepiej się ustawiać co druga. Czyli ten się ładuje z tej, czyli my jedziemy tam, dobra. O, ładnie, 108 kW idzie. 122, 123. No, 19% zostało, 24 stopnie ciepła. Od domu 524 km, z Rzeszowa 163 km przejechane w godzinę 50. No bo tu końcówkę się ciągnęliśmy już i tam jeszcze na mopa zajeżdżaliśmy. W sumie 23 kW prądu zużyte na dojazd z Rzeszowa do Krakowa. Plan był jeszcze zajechać w międzyczasie na Orlen do Skawiny, ale w końcu plany się zmieniły i jednak zostajemy w hotelu w Krakowie, bo już późna godzina, po co to się męczyć. Jak można plany zmienić, hotel zmienić, tym bardziej, że ja nie rezerwuję, nigdzie się na pewno nie ustawiam, tylko jak się uda, gdzie się uda, tam będę. Wybraliśmy Teslę, bo taniej niż Orlen, no i taniej niż EKN, no. Dlatego mówię, że Tesla lepsza od innych samochodów, bo taniej się jeździ. Powiedziałem wam, że taniej niż na Orlenie, taniej niż na EKN-ie, a potem się zastanowiłem, że jednak trzeba sprawdzić, bo przecież tutaj w różnych godzinach różne ceny są. No i nie, tragedii nie ma. Centrum handlowe złoty 60. Złoty 60 przy ładowaniu w tej chwili 106 kW. 106 kW mocy wchodzi, więc tak, więc taniej niż na Orlenie i taniej niż na EKN-ie. Więc jak ktoś tam będzie mówił, że tylko cena się liczy, no nie, no kwestia przeliczenia, co się bardziej opłaca. No dobra, teraz już koniec na dzisiaj, także do zobaczenia jutro. Teraz jeszcze tak siedzę, patrzę i I taka mnie myśl naszła, że ile kosztuje przejazd z Rzeszowa do Krakowa autostradą, ładując na superchargerach. Więc załadowaliśmy się do 80% w Rzeszowie. No i przyjechaliśmy do Krakowa też na supercharger. No i tutaj też macie na ekranie głównym, jestem 79, zaraz 80% już będzie, tak? I kosztuje to po złoty 60, wyjdzie 40 zł. 40 zł przejazd autostradą z Rzeszowa do Krakowa. Co prawda ja jeżdżę autostradami wolno, bo jechałem 105, 110. Także takie są realne koszty jazdy elektrykiem po autostradzie z Rzeszowa do Krakowa. Wczoraj ciężki dzień, długa droga. O, dwa zdarzenia jakieś były. Tesla została na Sentry Modzie. Przejechane wczoraj 529 km, 74,5 kWh zużyte, średnio 140 Wh na kilometr. Tak więc, no a tutaj coś się powoli ściąga i nie. Także więcej niż ostatnie moje trasy, no ale to jest SK-ami, a nie drogami zwykłymi, także jedziemy dalej. Autostrady, drogi ekspresowe. No dobra, no jadę wolniej, bo jest dozwolona 140. Ja jadę tam, no w tej chwili akurat tu do tira dojeżdżam, to zwalniam trochę. Ale od wyjazdu jest 40 km przejechane w 53 minuty. Krótko mówiąc, te autostrady mamy w Polsce wolniejsze jakoś nawet niż te ekspresówki i drogi te lokalne. Bo tam jakoś lepsza średnia wychodzi z prędkości. No tutaj w 50 minut 40 km to może się uda tak jak w Polsce, zaparkować przy samej atrakcji, no. Postój płatny, 9:19. Aha, czyli to już jest tu. Nie dotyczy pojazdów. Dobra. No to dojechaliśmy.
Czyli pan czeka na nas.
Pan na nas czeka, tak. <laughs> Tak, samochód zostawiliśmy tam z tyłu za rondem. Dwie dyszki za parking. A teraz idziemy zobaczyć, gdzie te Malediwy tutaj.
Minęło 5 minut marszu. Ogólnie mam jakieś wrażenie, że jesteśmy poza sezonem. Budy niby tutaj te z lodami, zapiekankami, wszystko pootwierane, ale pusto, nikogo nie ma. Będę wracał do... A tu mamy za lasem, mamy już zbiornik wodny. Rybki są. Także jest tu baza nurkowa. Jakby ktoś miał chęć ponurkować. O, patrz. Grażyna, gdzie ty tam idziesz? Jeszcze się zgubisz w tym lesie.
Janusz, nie narzekaj, chodź za mną.
No i rzekłbym, że prawie jak na amerykańskich filmach, tylko że tam ze skarpy,
Właśnie spadnie.
no, ze skarpy skaczą do wody, a u nas wodę jakoś dalej dali. No nic, kolor jak już poprawimy może bardziej na malediwowy.
Polski kanion.
Polski kanion, tak, Grand Canyon, Polish Grand Canyon. No faktycznie, prawie tak jak na dziewiczej wyspie Coco Island to było? Na Bahamach. Asfaltu nie ma. Już.
Nie no, tam to było większe zero. To tak jakbyśmy tutaj już poszli.
No tak, to tak by się pchać tutaj w bok. Po ścieżce. Nie no, jest woda.
Widoczne?
Jest woda, jest muzyka.
No.
Zaraz się okaże.
I panie się kąpią.
O, i panie, i te. Nie, i rusałki są.
Żurawie stoją. A one tańczą.
No bo nagrywają TikToka.
A.
No Emilia by ci powiedziała. Pilot FSD. Pilot, nie, mój pilot FSD, nie FSD.
Zawiódł.
Zawiódł, posłuchał Google'a i poszliśmy w las. Także trzeba iść faktycznie tędy, co asfalt prowadzi. Tak jak główna droga, a nie bocznymi, bo na bocznych to najczęściej stoją. Ja w kamieniołomie jestem pierwszy raz takim, żeby taki Grand Canyon Polski zobaczyć. Nie, to jakaś grubsza impreza była.
Chyba też grupy taneczne.
Dziewczyny się ubierają, tak. Zakaz pływania, zakaz palenia, zakaz łowienia.
Ale wejść można.
Właśnie patrzę,
Czasem jest za trudno.
zakaz trąbienia.
No, kamerką mnie. Także dotarliśmy na Malediwy. Mam nadzieję, że uda mi się podprawić kolory, co by niektórych ściskało. No Grażynka do wody.
Boże, wzruszyłam się, Krzysztof. Łzy mi lecą.
Także na zdjęciach u wszystkich wygląda lepiej, czyli ja też będę musiał coś podkolorować.
Nie mogłam panować.
Gdzie ta Grażyna znowu lezie? No normalnie. Przecież te zdjęcia już widziała, zdjęcia zrobione. No, teraz widoki ładniejsze.
Chyba że matka siednie, pójdzie tu, a my się na tej skalce siedniemy. Chodźcie jednej.
No ładnie, ładnie.
A bo to jak wyś tata, co my idziemy na dół? Ja to nam zrobię.
Też jest ładnie, ja tu już stoję. Już Marcinkowi zrobiła, będzie sobie mógł taki profil, takie boczne zrobić.
To my się z Martyną na dole stanie.
Dobrze.
Chodź, Ernest. Chodźcie, to jest będzie po prostu prosta droga na polowanie.
W tamtą stronę wam nie nagrałem, ale teraz wracamy, bo chciałem w tamtą stronę powiedzieć, że jesteśmy poza sezonem, ludzi nie ma i w ogóle. Ale to po prostu dobrą godzinę trafiliśmy, że jeszcze nie było ludzi. W tej chwili już wracamy, godzina 12 za chwilę, a w każdej budzie kolejka. Ludzi lezie od ciorta i ciut ciut.
Także jak chcecie sobie nagrać fajny filmik, porobić focie bez problemów, to naprawdę trzeba z rana wstawać. Kto rano wstaje, temu... My też planowaliśmy, że godzinę wcześniej wyjedziemy, ale oczywiście montaż filmów, to wszystko niestety zabiera czas. A YouTube jeszcze nie płaci, więc jak możecie, dajcie lajka, komentarz, a najlepiej subika. Dając suba nie musicie dawać premium z abonamentem, tylko wystarczy zwykły subik bez abonamentu, nic to was nie kosztuje. Jedyne co, to po prostu musicie mieć konto na mailu, na Gmailu, logujecie się na YouTubie, nie bierzecie wersji płatnej, tylko darmową, oglądacie reklamy, a YouTube mi za to płaci. Co prawda jeszcze nie teraz, ale powiedzmy za parę lat może się uda. Także samo dojście, znaczy całe kółeczko to myślę godzinka 15 ze zrobieniem zdjęć bez ludzi, bo wiadomo, im więcej ludzi, tym tłoczniej. No i się trzeba czekać, aż się plan zwolni. A my stanęliśmy na parkingu dosłownie vis-a-vis wejścia. Parking 20 zł, wejście darmowe. Dojechaliśmy na Malediwy. Jest to 65 km od Krakowa. Zużyliśmy 8,4 kW w godzinę 20. Czyli jak ktoś ma ochotę na Malediwy tanio, to tak, z Krakowa w godzinę 20 za 8, no 15 zł. Bo to ładowane na ładowarkach zewnętrznych, więc możecie przyjąć 15 zł. Wyjazd z Rzeszowa na Malediwy. Ładowaliśmy w Rzeszowie na Superchargerze 25 kW za 40 zł 26 groszy. W Krakowie ładowaliśmy się na Superchargerze 9 kW, licząc po złoty 60, bo tyle zużyte było na Malediwy. To mamy 14,4 kW. Całkowita moc zużyta z Rzeszowa na Malediwy to 34 kWh. No i koszt 54,66, czyli w dwie osoby pojedziecie na Malediwy polskie za 55 zł.